Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak otrzymać siarczan cynku. Tak więc pierwsze, co będziemy potrzebować, to kwas siarkowy. Może być w postaci elektrolitu, a także metaliczny cynk. Nasz cynk wrzucamy do kwasu siarkowego. I zachodzi reakcja, w której wydziela się wodór. Ja wodór zebrałem do balona dla bezpieczeństwa. Następnie będziemy musieli przefiltrować nasz roztwór. Teraz odseparowujemy naszą ciecz, tak by pozostał sam siarczan cynku. I tak oto prezentuje się nasz siarczan cynku.